Dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym poruszyć temat, który powraca jak bumerang. Ja wiem, że już o tym mówiłem w którymś ze starych odcinków, ale było to najprawdopodobniej w tamtym roku, tamtego lata. W związku z tym wielu z Was jeszcze nie znało kurnika Kazika. Uwaga! Wylewa się fala młodej zbrodni. <laughs> Tak. Mianowicie temat, dlaczego kury wydziobują sobie pióra, dlaczego chodzą takie obdziobane, dlaczego w ogóle kury tracą pióra, zwłaszcza w okresie letnim, i co zrobić, aby taka sytuacja nie miała miejsca. Tak, tak, to ja macham do Was. Ua! Piękny poniedziałkowy poranek. Przy tej okazji życzę Wam udanego tygodnia, żebyście go dobrze rozpoczęli i dobrze zakończyli. Temperatura jest póki co jeszcze bardzo przyjemna, ale już się czuję, że będzie dzisiaj ostro. U mnie, jak widzicie, kurki, te, które same wychodzą sobie z kurnika, bo potrafią sobie otwierać, już są na wybiegu. Otworzę im jeszcze tutaj. O, bo wychodzą sobie tędy. Natomiast tutaj mamy nioski, które są zamknięte, aby wyciągnęły wnioski. I teraz, która wyjdzie pierwsza? Zaznaczam, że czarna jest już na wybiegu, bo spała w tamtym kurniku. Która wyjdzie pierwsza? Uwaga! I wylewa się. Tak jest. Dwie zielononóżki srebrzystoszyje ex aequo. A teraz to, co tygryski lubią najbardziej. A więc najbardziej aktywna fala młodej zbrodni właśnie się wyleje zaraz za kurami dorosłymi. Cześć Anka, cześć Malutka, cześć Alicja, cześć Halina, cześć Hanka, cześć Kawka. Oj, jest pierwszy. Cześć Bajlerinka. I wylewa się. Tak, Bolek, przestań tam robić zadymę. Tylko wychodź, pozwól wyjść młodzieży. Już dawno powinniście być, już dawno powinniście być na zewnątrz. Simonka jak cyborg z nogą robotyczną też wyszła. I wylewa się fala młodej zbrodni. Tak jest. Cześć Paloma.
Za chwilę dostaniecie jeść, a ja będę opowiadał moim widzom, dlaczego kury lubią, właściwie to nie lubią, ale dlaczego wydziobują sobie pióra. Ale najpierw karmienie. No i zielony wybieg czeka na was otworem. Biegnij, biegnij, run, run, Forest. No i zobaczcie, taka wielka micha jedzenia codziennie idzie do kurek i codziennie zostaje zjadana. W dzisiejszym menu gotowane ziemniaki, śrutowana kukurydza, śrutowane pszenżyto, śrutowany owies, czarnulka. Cofnij się. Dodałem tutaj również kredę pastewną, witaminy oraz owoce morwy. Owoce morwy, które... No idź. Pfu. Owoce morwy, które już zlatują z drzewa, a kury chętnie je zjedzą. Oprócz tego, jak wiecie, jedzą to, co uda im się znaleźć na zielonym wybiegu, czyli trawę, wszelkiego rodzaju zioła, jakie tam rosną, yy, robaczki, które tam żyją, takie jak dżdżownice, chrząszcze, szczypawki i inne. Więc myślę, że nie mogą narzekać. Na początku odcinka wspomniałem o problemie wydziobywania, wydziobywania sobie przez kurki piór. Yy, co prawda w moim stadzie nie ma miejsca jeszcze i nigdy nie miało wydziobywanie piór. Nie zauważyłem, aby kury wydziobywały sobie pióra jedna drugiej. Ale tak jak obiecałem, powiem słów kilka w tym odcinku o tym, dlaczego, dlaczego kury wydziobują sobie pióra, jakie jeszcze inne mogą być powody tego, że nasze kury chodzą łyse, wyskubane czy ogołocone z piór. Nakarmię teraz jeszcze to stado, tak aby one już dały mi spokój i wtedy będę mógł skupić swoje myśli na tym, co mam wam do przekazania. Spokojnie, spokojnie, maluchy, wy też dostaniecie. Ktoś tam, widziałem z widzów, pytał, czy mam wśród młodych kurczaków również lokowane, czarne, w kolorze czarnym. Tak, no jak widzicie, są w kolorze czarnym, ale myślę, że są to, że są to kogutki. O, tak wyglądają, tam jest drugi.
Jeszcze tutaj im, jeszcze tutaj im troszkę nałożę, bo one przecież mają apetyt wilka. No dobrze, spróbuję, spróbuję powiedzieć, jakie mogą być przyczyny tego, że nasze kury chodzą wyskubane z piór albo wyskubują sobie te pióra nawzajem. Pierwszą, myślę, że taką najprostszą przyczyną tego, że kury chodzą bez piór, jest to, że w stadzie jest zbyt wiele kogutów. Po prostu, jeśli macie na przykład dziesięć kur, a koguty są trzy, to może się to skończyć dla kurki mniej więcej tak, jak skończyło się tutaj u mnie, u bajlarynki. Pamiętacie, jakie miała gołe plecy? W tej chwili widzę, że już ma świeże, nowe piórka, ładnie jej odrosły, ale po prostu jeśli kogutów w stadzie jest zbyt dużo, to one po prostu swoimi, to one swoimi pazurami wskakując na kurę, podtrzymując sobie tą kurę pod sobą, automatycznie pazurami wyskubują jej, wydzierają jej pióra yy, z okolic grzbietu. Dodatkowo dziobem, trzymając kurę za głowę, wydziobują jej pióra z głowy, tworząc na jej głowie nic innego, a po prostu łysinę. Drugim powodem tego, że kury wydziobują sobie nawzajem pióra, może być na przykład to, że jest ich w kurniku czy też na wybiegu zbyt wiele. Zbyt wiele osobników na metr kwadratowy przyczynia się właśnie do tego, że kury stają się nerwowe, są zestresowane, a to powoduje wydziobywanie sobie nawzajem upierzenia. Może to się przerodzić w kanibalizm u kur. Kury, jak wiecie, jak mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, są bardzo bliskimi krewnymi tyranozaurów, a więc tych drapieżnych dinozaurów. Bardzo lubią jeść mięso. Kiedy zobaczą, że na y, którymś z osobników pojawiła się na przykład krew albo pojawiła się świeża rana, czy odkryta skóra, świeże mięsko, to będą w tym miejscu, niestety będą w tym miejscu dziobały, zwłaszcza jeśli ma miejsce trzecia rzecz, o której chciałbym powiedzieć, mianowicie jeśli są w okresie pierzenia się, czyli każda, każda kura pod koniec okresu, pod koniec swojego cyklu nieśności przechodzi tak zwane pierzenie się. W tym okresie wymienia upierzenie, będą jej odrastały nowe pióra.
Ale w tym okresie ma bardzo duże zapotrzebowanie na białko. Na białko, czyli na mięso. Innymi słowy mówiąc, ma zapotrzebowanie na mięso. Głównym budulcem piór jest właśnie białko, a więc kura, aby mogła wytworzyć w swoim organizmie nowe pióra, potrzebuje białka i to białko będzie sobie uzupełniała w taki czy w inny sposób. Jeśli nie dostanie tego białka w pożywieniu, to właśnie dochodzi do takich rzeczy jak wydziobywanie sobie piór, bo kura zjadając pióra uzupełnia białko w swoim organizmie, dochodzi do kanibalizmu, kury dziobią się, ranią się nawzajem. Więc jeśli chcecie uniknąć w swoim stadzie wydziobywania piór, przede wszystkim zadbajcie o to, aby kurki, aby kurki były odpowiednio karmione. Raz w tygodniu, chociaż raz w tygodniu dorzućcie im do jedzenia jakieś mięsko mielone. Gdyby to chociaż miała być jakaś tania, jakaś tania karma dla psów albo dla kotów, to jak to się mówi, lepszy rydz niż nic. Może być, może być to również jakieś inne mięso mielone. Może być to od biedy twaróg, choć w twarogu jest więcej wapnia niż białka. Także jakby na to nie spojrzeć, kurki powinny dostawać zbilansowaną dietę. Niedawno, nie tak dawno otrzymałem zapytanie od któregoś z widzów. Słuchaj Kaziu, kurki mojej babci wydziobują sobie pióra i co na to poradzić? No i ja zapytałem, a co te kury jedzą? Co kury babci dostają do jedzenia? W odpowiedzi, w odpowiedzi usłyszałem, że dostają resztki ze stołu, ale głównie, głównie namoczony chleb. No i jak te kury mają, no i jak te kury mają być zdrowe, jak mają się nie dziobać, jeśli jedzą tylko i wyłącznie mokry chleb? Więc oprócz tego, o czym tutaj powiedziałem, powinny otrzymywać również elementy zielone. W ich menu powinna znajdować się pokrzywa, trawa. Jeśli nie wychodzą na jakiś teren, na którym rośnie trawa, tak jak ma to miejsce u mnie, to możecie tą trawę po prostu kosić. Wielu z was ma jakiś trawnik, wielu z was kosi trawniki. Wrzućcie tą skoszoną trawę do kurek. One, zobaczycie sami, jak one będą zainteresowane tym, aby sobie w tej trawce dziobać, aby sobie w tej trawce chodzić, wybierać z niej to, co najlepsze. Więc podsumowując, są trzy powody tego, że kurki wydziobują sobie nawzajem pióra.
Magiczny dzwoneczek. Wydziobują sobie pióra albo te pióra po prostu gubią. Zbyt wiele kogutów w stadzie, zbyt wiele kur na wybiegu lub w kurniku, czyli po, po prostu, krótko mówiąc, mają zbyt mało miejsca i są zestresowane, oraz dieta, zbilansowana dieta. Braki w takiej diecie powodują to, że u kurek y, następuje deficyt białka, które to białko uzupełniają sobie po prostu wydziobując sobie nawzajem piórka. Myślę, że tak pokrótce udało mi się wyczerpać ten temat. Jeśli macie oczywiście jakieś dodatkowe pomysły, sugestie, tudzież chcielibyście się podzielić w tym temacie swoimi spostrzeżeniami albo doświadczeniami, to oczywiście zachęcam Was do pisania komentarzy pod tym filmem. A w tym odcinku to już wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.